Do nas te ciuchy dochodzą dopiero z dwuletnim opóźnieniem, nie? Na jakimś Shein, czy jakiś AliExpress, czy coś.
Wiesz, jeszcze najgorsze w tym wszystkim jest to, że y, ostatnio to jakby roz, rozkminiałem, że na, załóżmy masz markę typu Misbehave i w momencie, w którym pokazałbyś mi ją tak z dupy, nie wiedziałbym, że to jest w ogóle polska marka. Nie miałbym zielonego pojęcia, że to jest polska marka. To jest wszystko, co tam jest zrobione, jest y, zachód. Jest zachód po prostu.
No ale stary, Playboi Carti w tym chodził, no nie obrażaj marki.
Nie... No, no tak, no wiesz, jeżeli chodzi o markę, jeżeli chodzi o rozgłos, tak, ale myślisz, że ile osób z, z tych, które widziało Playboya Carti w bluzie Misbehave, wie, że to jest polska marka?
A ile osób, stary, które widziało, nie wiem, mojego ojca w dwa tysiące piątym, powie, że to jest polska marka.
<laughs> Znaczy,
To jest to samo, stary. To jest to samo.
jeżeli w ogóle najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że jakby właśnie szczytem, jakby szczytem, szczytem mody polskiej jest to bluza z, z czarna bluza z napisem.
Z takim nowym, z takim rhinestone napisem, no jakimś, i to zawsze jest jakieś takie bardzo głupie, edgy słowo w stylu, nie wiem, pleasure, albo seks, albo M D M A, albo wiesz, danger, albo jakieś takie rzeczowniki po prostu.
Jak na to popatrzysz, no to, to na tym się jakby kończy cała, na tym się kończy cała kreatywność zazwyczaj. Każdy startupowy brand zamiast zająć się czymś nowym, ciekawym jakimś rozwiązaniem, wiadomo, że najtaniej jest robić t-shirt z nadrukiem albo bluzę z nadrukiem, bo to po prostu wychodzi najtaniej i jakby najszybciej możesz popchnąć swój brand, no bo wpierdalasz logo na klatę, jest widoczne, chodzi w tym jakiś user, któremu, który tam ma dwa tysiące followersów na, na Instagramie, wiesz, dasz mu to, on to ponosi i jest git. Tylko mi bardziej chodzi o to, że, że my w ogóle jakby boimy się iść w jakikolwiek, w jakikolwiek, w jakąkolwiek inną stronę, że, że mało która, mało który brand startupowy na przykład bawi się fitem. Mało który, który jakby startupowy brand bawi się inną częścią ubioru niż t-shirt i bluza.
Mm. No nie no stary, pan potem wejdzie jakiś dresik ewentualnie z napisem na kieszonce, albo nie wiem, jakiś, jakiś bucket hat, kurwa, nie wiem co.
Jakby ba- bucket hat, bucket hat to jest chyba, to już zostało naprawdę, <laughs> zostało naprawdę w tyle, a i tylko i wyłącznie startupy chyba bawią się w bucket haty teraz.
No nie wiem, kto się bawi w bucket haty, jakiś kurwa, nie wiem, Etsy jakieś, albo jakiś Redbubble, nie wiem kto.
No, to jest jakby maksymalnie. I, i kwestia, kwestia jest tego, że yy, właśnie w ogóle nie próbujemy brać z własnego podwórka. Wszystkie patenty, które są w tym momencie yy, jakby modowe u nas, To można było zobaczyć właśnie rok temu w Stanach, albo dwa lata temu w Stanach i
No bo w jakiejś Rosji czy coś.
tak, albo, albo właśnie, albo na wschodniej, albo na zachodniej granicy i to jest... I, I wszystko to jakby pokazuje, jak bardzo jesteśmy zamknięci, jak mamy zamknięte łby pod tym względem, że co polskie, to jest niedobre. My mamy takie podejście, że nieważne, gdzie wejdziesz i, i jeżeli oczywiście mówimy o tych takich y, teens, co są into właśnie Playboi Carti Music y, i Air Force, białe Air Force One, no to to jest to jest właśnie typowa taka osoba, która jakby nie wiem dlaczego boi się wszystkiego, co polskie.
Dylan Soldier. Nie, wiesz co, stary? Ja myślę też, że niektórzy designerzy polscy jakby oni mogą coś nowego zrobić, ale po chuj, stary, jak Polacy są jakieś takie bachory, co po prostu ze- zeżrą wszystko, co im dasz. Więc łatwiej robić to, co oni widzą na jakimś Pinterestie albo na Instagram Explore Page, bo to się sprzeda. Myślę, że chodzi o to, że też nikt się nie stara za bardzo jakoś z Polski czegoś fajnego zrobić, wiesz? To jest kwestia tego, bo ja myślę, że to nie jest wcale ciężkie coś, coś ciekawego zrobić, coś, co jest, wiesz, inspirowane polską kulturą.
No. Nie, na pewno nie, na pewno nie.
Na przykład, nie wiem, coś, na przykład załóżmy coś w stylu Goszy Rubczyńskiego, nie?
Na przykład, na przykład.
Pedofila, ale coś, coś w jego stylu, coś tam było.
O, pe- znaczy wiesz, nie, nie mówimy o backgroundzie, mówimy o samym jakby podejściu do tematu, co nie?
Znaczy, no wiesz, ja nie wiem, właśnie mi chodzi o jego podejście, że on właśnie się inspirował tym takim, wiesz, postsowiecką Rosją, gdzie każdy był taki zajebany, wiesz, jakbyśmy tam mieli jakiegoś designera, który też się czymś takim inspiruje w Polsce, nie?
Tak, tak.
A nie robi jakichś dresów z napisem Euforia, Misbehave i tyle, ja wypuszczę za nie wiem ile, za pięćset złotych chyba.
Za pięćset złotych, no.
No właśnie, albo wiesz, y, robi bluzę z flagą Wietnamu i to za trzysta sześćdziesiąt stawia, bo, bo tam trzeba, nie wiem dlaczego w ogóle. To jest coś takiego, stary, bo to jest coś takiego, co byś znalazł w lumpie, bo to są ciuchy dla ludzi, którzy chcą się ubierać, wiesz, o, quote vintage, ale się brzydzą jakby do lumpeksów chodzić, bo tam śmierdzi.
<laughs> Tro, trochę tak, trochę tak, no.
I wolą sobie kupić koszulkę za cztery stówy, która tak samo wygląda, stary.
Trochę tak, jakby w momencie, w którym w ogóle, jeżeli chcesz być, jeżeli chcesz być modowym startupem, yy, to, to jakby modowy startup, starter pack to jest robisz bluzę, robisz t-shirt, dajesz coś takiego, dajesz coś takiego e, nie do końca, nie do końca takiego zwykłego, czyli wybierasz sobie jakąś dziwną grafikę czy coś takiego, przyklejasz to na bluzę i na t-shirt i dajesz duży price tag. I w tym momencie już jesteś yy, jakby marką streetwearową. I to nawet już chyba się nie tyczy tylko Polski, tylko jakby na całym świecie dzieje się tak samo praktycznie. Co jest trochę kurwa scary, bo yy, mi się wydaje, że raczej powinniśmy przekonywać właśnie nowymi motywami i przy okazji zaczynać z jakiegoś poziomu, jakby i nie od razu porównywać się kurwa z, właśnie z markami yy, tymi, tymi, tymi topowymi, yy, tylko jakby zrobić coś swojego i przy okazji zrobić to w takiej cenie, w której na przykład twoi znajomi będą chcieli na przykład wyłożyć, znajomi znajomych będą chcieli wyłożyć tam parę złotych i jakby tak organicznie posuwać tą, ten swój brand do przodu, to my wolimy jakby od razu wskakiwać na głęboką wodę yy, od razu zobaczyć w, jakiś, jakąś stylówę właśnie zagraniczną, yy, po, spróbować to podpierdolić, no a jak nie wyjdzie, to zamknięty łeb, nie?
Mhm.
Zamknięty łeb.
Znaczy wiesz co, nie, ja myślę, że to jest też kwestia tego, że teraz tym, wiesz, modą, że tak powiem, się głównie jakieś dzieciaki interesują, wiesz?
Mm.
I to jest też kwestia tego, że po prostu łatwo jest im coś wcisnąć i w ogóle teraz designerzy nie muszą się starać, znaczy designerzy. No ludzie, którzy ubrania robią, nie?
To są... To są osobistości bardziej, bo to instagramerzy robią ciuchy, a, a nie ciuchy robią instagramerów w ten sposób, nie?
Kopiują tam z Pinteresta. Fakty, fakty. Po prostu nie ma się po co starać teraz, bo i tak jakieś dziecko to kupi, więc jakby mi się wydaje, że takie jest myślenie, po prostu no, no bez ambicji jest to wszystko robione, bez polotu jakiegokolwiek, to jest no mega smutne, masz rację. Albo teraz stary, dzieciaki jakoś tak ogólnie, wiesz, dzieciaki jakoś tak bardziej się rzuci, jakby połykają to całą, całą tą show biznes, całe te media, całą tą kulturę bardziej niż kiedykolwiek, myślę. Teraz wszystko ogółem jest pod dzieciaków robione, takich wiesz, trzynaście piętnaście lat, nie?
Tak, tak, no bo to jest jakby ten docelowy odbiorca, to jest jednak ta osoba, która spędza przy swoim telefonie dwanaście godzin na dwadzieścia cztery godziny w, w dniu, to on jakby napierdala w, we wszystko, co, co tylko zobaczy, co jest trochę bardziej kolorowe i tak dalej. Także właśnie, właśnie kwestia jest tego, że, że, że to może nawet nie jest do końca właśnie wina tych wszystkich ludzi, którzy próbują zacząć, tylko oni muszą wychodzić z takiego założenia, że to ma być masówka, to ma być taki fast, taki, no to nie jest fast fashion, ale to, to ma być takie szybkie, yy, łatwo dostępne i jak najbardziej nahypowane, czyli na przykład robisz ciuch i, i ciuch nie jest pchany tym, że zajebiście wygląda, zrobiłeś ciekawy design, tylko dlatego, że założyłeś to na SoundCloud rapera A B C, wysłałeś paru instagramerkom, które mają po dziesięć kafli i to jest wszystko, co wystarczy ci, żeby popchnąć y, swoją, swój brand w świat.
No tak. No już tam, no też SoundCloud Rapera, ale też, że jakiś tam ci założy, jakiś influencer z Converse X, albo jakiś, wiesz, inny taki z jakiegoś hype talka albo z pokoju dziennego, on ci w tym pochodzi przez dwa dni i już na tym masz rozgłos, no.
Wszystko, co, co nas zaczyna otaczać, jest coraz bardziej takie advertisement based. Wszystko jest advertisement based. Nie, nie kwestia tego, że masz pomysł, że masz polot, że, że, że wstałeś dzisiaj rano i coś zajebistego ci przyszło do głowy, tylko kwestia, kwestia jest tylko i wyłącznie znajomości, kwestia jest tego, żeby to było nahypowane, yy, kwestia jest tego, żeby, żeby nosiła to właśnie jakaś znana osoba i, i to jakby wszystko, nie? A to, że jest to bluzka ze zwykłym nadrukiem, gdzie wpiszesz po prostu na kapselu, co chcesz i masz praktycznie to samo, jakościowo pewnie też jest podobnie na, na początku zazwyczaj. I, I właśnie to jest chyba najbardziej w tym wszystkim smutne, że, że jakby idziemy, idziemy w stronę, w stronę takiej kurwa, takiego jebanego konsum- konsumpcjonizmu i nie, li, nie liczą się wartości w ogóle, nie?
No tak, no takiej masówki ogółem, no.
W tym wszystkim.
Ludzie się boją eksperymentować teraz bardziej niż kiedykolwiek. Boją się wychodzić poza jakieś ramy. To jest przerażające, jako ogólnie, jako społeczeństwo. Jest taka stagnacja teraz wśród nas występuje, że po prostu siedzimy w miejscu od dwa tysiące osiemnastego. Stary, co się zmieniło w modzie od dwa tysiące osiemnastego? Powiedz mi, od tej mody wiesz, że był, byli i boje, nie? Że tam skrunek, koszula, jakiś tam, e, kłódka na łańcuszku, jakieś takie rzeczy, jakieś konwersy z serduszkiem. Co się zmieniło od tamtego czasu, stary?
Kurwa nic. Szczerze powiedziawszy, kwestia jest tych, do, tych dosłownie malutkich detali i to jest wszystko. Że, że my się obracamy, nawet tego nie zauważamy w pewnym sensie, że my się obracamy cały czas na tych samych konceptach, tylko i wyłącznie dokładamy, zmieniamy markę. I jakby marki, marki bardziej liczą się niż, niż to, co masz na sobie w tym momencie. I znaczy tak było od zawsze, nie? Jakby nie było, no. Yy, czy to były lata dziewięćdziesiąte i, i też flexowałeś się na to, że masz coś, yy, że, że masz coś, kurwa, z zagranicy, co ci wujek przywiózł, yy, czy, yy, gdzie to samo praktycznie było u nas na rynku, yy, czy, czy, czy teraz, nie? Że masz na sobie yy, mis-, Misbehave, że masz na sobie yy, Gosze, czy, czy cokolwiek innego, nie?
Ale nie, stary, wiesz co, tak było, tak będzie. To nie nawet nie kwestia tego, tylko mnie bardziej martwi to, że ludzi bardziej obchodzi to, co mają na sobie, niż to, jaką to mają historię. Te ciuchy i to, co świadczy o tych ludziach. Jakby ludzie zdają sobie sprawę z tego, że to, co noszą, o nich świadczy coś. Jakby wszystko, co masz na sobie, coś o tobie mówi. I ludzie o tym w ogóle nie myślą.
Mm.
Po prostu wpierdolą jakąś bluzę na siebie i myślą, że są fajni i nie myślą w ogóle, wiesz, jakby chcą, żeby ich ciuchy mówiły za nich, stary, wiesz, co chodzi?
Jakby równa się to statu- ze, ze statusem. Jakby, jakby założenie danego, danej marki od razu wiąże się ze statusem pe- w pewien sposób. Że, że nie, nie, nie ma, nie ma w tym twojej zajawki własnej, że ty sprawdzałeś, kurwa, że ty sobie sprawdzałeś ten brandzik i, i się nim jarałeś, tylko bardziej kwestia tego, że w, y, twój kolega y, Maciek powiedział, że to jest w tym, w tym momencie na topie, musisz to wydropić i założyć na siebie z bomby, nie?
Kurwa, no nie wiem, naprawdę, to jest przerażające. Ludzie w ogóle, wiesz, chcą, żeby ciuchy mówiły za nich. Oni w ogóle jakby nie chcą nawet sobą nic prezentować. Pomyśl teraz o tym, że teraz naprawdę, wiesz, ja tu w stolicy wychodzę, patrzę, to każda wygląda tak samo, co nie? No i nie będę srał, bo to są ludzie młodsi ode mnie teraz, co się, co, co się tymi ciuchami interesują głównie.
No tak, no tak.
No ale wciąż, ale wciąż jakby to jest przerażające, że oni nie chcą jakby pokazywać nic sobą, tylko chcą pokazać, że oni są w stanie, wiesz, do standardów modowych jakby do teraz jakby dojść.
Się, się przypiąć. Znaczy bardziej tu mi się wydaje, że chodzi o taką przynależność.
Myślisz?
Jeżeli, jeżeli chodzi o, o, te, o te modowe rzeczy, bo, bo dużo dzieciaków właśnie, jakby w ogóle wszystko się rozbija ostatnio o te młodsze osoby, niestety, ale, ale jakby dużo dzieciaków wa- właśnie kupuje te ciuchy, żeby nie zostać w tyle, praktycznie.
No, no, bo teraz fajnie, teraz fajnie jest sobie po prostu, wiesz, przynależeć do jakiejś grupy i wiesz, wyglądać, że tak powiem, bezpiecznie, że nikt nie może w stanie, że nikt nie może sobie nic powiedzieć, bo każdy tak samo wygląda, niż wiesz, jakoś iść do przodu, się wyróżnić, coś tam, wiesz, reprezentować sobą.
Mhm. Jakby No, jakby to jest tak jak mówisz, to jest jakby najbezpieczniejszy sposób wpisa- żeby się wpisać, <laughs> kurwa, w społeczeństwo, żyjemy w społeczeństwie, ale, ale jest to jakby naj, najprostszy sposób, żeby się właśnie wpisać w te ramy i jakby być, wiesz, poklepanym po pleckach, ej, zajebiście, ty masz dwa tysiące pięć, ja mam dwa tysiące pięć i wiemy co pięć. Wiesz, o co chodzi, w ten sposób.
Wiemy co dziesięć. Jako wojna dwa tysiące pięć, kurwa.
Wiemy nawet co... Dokładnie. I, i, i jest kwestia właśnie, właśnie kwestia jest tego, że, że jest to w pewien sposób takie, takie kurwa wyprane, takie wyprane z osobowości strasznie.
Nie wiem, może, może jakoś z następnym pokoleniem przyjdzie jakaś taka większa świadomość po prostu tego, jakaś większa, jakaś większa zajawka na, wiesz, na dążenie do, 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 tam, wiesz, do, do jakiegoś własnego stylu, do rozwijania jakiegoś własnego stylu, wiesz, do dążenia do jakiegoś, wiesz, unikalności, czy jakiejś tam nieprzeciętności, nie?
No dokładnie. Wie, wiesz, wiesz, co jest jeszcze w tym wszystkim najśmieszniejsze? Że teraz można zauważyć, że nawet bycie unikalnym staje się kurwa standardem. Że, że, że na TikTokach, na, na social mediach i tak dalej, każdy, każdy jakby y, pewnego dnia się budzisz i zapominasz totalnie o tym, że może po prostu lubisz, czasami, no są tacy ludzie, którzy po prostu lubią być zwyklakami.
O kurwa, ty, w sumie?
No i to nie jest w tym nic złego, że lubisz, wiesz, nie lubisz w sumie ubierać się w ciuchy, yy, na co dzień lubisz się uczyć i tak dalej. Wyjebane, nie? W tym momencie musisz jak najszybciej zmienić mindset, bo, bo, bo jest stagnacja i jesteś wtedy, kurwa, do tyłu.
Mm.
W ten sposób. I, i, i każdy,
No, to stary, to jest chujowe według mnie.
ka- każdy jakby zaczyna pchać, kurwa, każdy zaczyna pchać unikalność do przodu ponad wszystko, yy, ale nie pod względem takim, że ja chcę być unikalny, tylko trzeba być unikalny. Trzeba się jakoś wyróżniać, co nie?
No stary, to już kwestia tego, jak TikTok wpływa na, na, na nastolatków, na młodzież, na ich, na ich, wiesz, jakby kwestię tego, jak się chcą rozwijać, jak chcą wyglądać, na ich psychologię, psychikę, znaczy to już w ogóle jest inny temat według mnie.
Mm. Jeszcze jakby najgorsze w tym wszystkim jest to, że, że to jest, y, to jest platforma, platforma sama w sobie nie ma, nie mam żadnego problemu z tą platformą, tylko kwestia tego, że przekazywane tam wartości i w, jeszcze prędkość w ogóle, z jaką te wartości są przekazywane. Dzieciak przez godzinę, przez, przez godzinę on jest po prostu pakowany, kurwa, jest napakowany informacjami w sekundę i jakby nie dziwię się, że połowa ludzi jest confused i nie jest szczęśliwym e, z tym, co robi, bo, bo nie wie, co ma robić w tym momencie, bo widzi, że trzeba być A, B, C, D, muszę być, e, muszę być, kurwa, muszę być to tolerancyjny, muszę być, e, ale z drugiej strony nie mogę być za tolerancyjny i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, kurwa. Co?
I jakby ja się nie dziwię, że, że wszystkie te dzieciaki są, chodzą takie confused i, i same jakby nie do końca wiedzą, co chcą, co nie?
Czy wiesz co, ja myślę, że z TikTokiem jest też taki problem, że tam każdy ma swoje podium i każdy ma swoje tam piętnaście albo sześćdziesiąt sekund, żeby coś powiedzieć, ale nie wiem, czy każdy powinien jednak. W sensie, no wiesz, jakby wolno, wolność słowa wiadomo, ale nie, nie każdy ma coś do powiedzenia, a tam jakby każde zdanie jest brane tak samo na poważnie, bo jakby to są ludzie, którzy jeszcze nie do końca mają wytworzony taki zmysł, że są w stanie oddzielać, wiesz, jakby to, co jest warte zapamiętania, a co jest jakimś bullshitem zwykłym, co nie?
No. To jest totalne, no nie mają tego filtra takiego w głowie, co nie? To, to jest akurat true. I, yy, i jeszcze kwestia tego, że yy, że, że jest to tak, jest to tak szybkie. Widać, że ludzie lubią wykorzystywać tą swoją, e, tą swoją moc, tą swoją siłę, taką e, przebicia, nie?
No wiadomo, stary. Ale dzieciaki zawsze będą wykorzystywane, bo no najwięcej hajsu przynoszą, mówię ci. Teraz już szczególnie, to już o tym gadaliśmy przed chwilą, że teraz to szczególnie na dzieciach można zarabiać.
Mm.
I teraz głównie się na dzieciach zarabia w sumie.
No, no wiesz, no już nawet kurwa trochę, już, już trochę ży, żyga, żyganie jest, jak tym wspominam, no ale wiesz, te lody ekipy kurwa są najlepszym przykładem, nie? Gdzie po prostu grupka ludzi, która, która jest popularna, która y, jakby wiadomo osiągnęła to, co osiągnęła, ale są na takiej wyżynie popularności, na jakiej są, oni by w tym momencie swoim brandem sprzedaliby kurwa dosłownie wszystko, przykleili, przyklei, przykleisz kurwa nazwę ekipa na chłopie, na, i ludzie by kurwa, no ale to jest polski Supreme, nie? Kurwa, przykleisz to na cokolwiek i to się sprzeda, nie?
<laughs>
I to się sprzeda, kurwa, ekipa.
No mówię ci dzieci, ale wiesz co też, mi się wydaje, że to też kwestia tego, że teraz takie czasy są, zobacz, każdy siedzi w domach, każdy potrzebuje pieniędzy. Teraz powiem ci, no jakoś bardzo kreatywny nie jestem przez ten cały rok, jak, znaczy przez, tam, przez tamten rok dwudziesty, nie?
Mm.
Jak siedziałem w domu przez cały czas, nic się nie działo, też ciężko jakby coś, coś stworzyć oryginalnego w tym momencie.
No tak.
I myślę też kwestia tego, że po prostu każdy chce jakoś sobie dorobić teraz, nie?
No, no i, i że...
Też jakby prop, props dla tamtych ludzi, że im się udało taką markę wokół siebie zbudować, bo to jednak jest coś takiego.
No dokładnie, dokładnie. I jakby, no mimo tego, że, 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 że można powiedzieć, że jest to trochę kurwa skami, ale wykorzystali idealnie moment, bo oni napędzili to w momencie, w którym właśnie kurwa wszyscy siedzą w domu i, i, i wszyscy się interesują tymi rzeczami. Ch- Jakby chcąc nie chcąc, jakby wchodząc kurwa na jakiegoś posta na ten temat, to tam się odzywają ludzie, którzy jak, jakby nigdy nie, nie pomyślał, że oni kurwa w ogóle wiedzą o, czym ta, o czymś takim.
No.
Jakieś trzydziestopięciolatkowie, czterdziestolatkowie, mówiący o lodach ekipy kurwa. To, to jakby pokazuje, że wszyscy siedzą w domach i wszyscy są na czasie z tym, z tym co się dzieje w pewien sposób.
No. W sensie, wiesz co, ja uważam, że tak ogółem, ogółem to nie ma w tym nic złego, w takim eksploitowaniu dzieciaków, dopóki jakby ty tego nie promujesz, że to jest jakieś zajebiście fajne i nowoczesne, dopóki ty zdajesz sprawę z tego, że robisz gówno i to, co robisz w ogóle nie jest nowatorskie, ani wiesz, cokolwiek wnosi, to jakby jest spoko, bo jakby ten Freeze mi się, nie wiem, nie wiem, jakby nie znam się na tym, bo nie oglądam tego i w ogóle, ale mi się wydaje, że on chyba, on się tak chyba wypowiadał kilka razy, że jakby on, on jest świadom tego, że nie robi jakiegoś zajebistego kontentu.
Mm. No a tak samo za bardzo. Tak, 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 że, że on, że to...
On chyba o tym, on chyba mówił o tym normalnie, że on wie, że robi gówno, jakby to jest okej podejście, że po prostu jest szczery z tym.
No, w momencie, w którym sobie nie wkręcasz, kurwa, statusu i, i w momencie, w którym jakby jesteś świadomy tego, że to, co robisz, kurwa, jest jakie jest, no to, to jakby, proszę bardzo, go on. Najgorzej właśnie jak są ludzie, którzy się strasznie jakby poczuwają i są nawet momenty, w którym się, w którym, w którym jakby w ogóle bronią, <laughs> tak kurwa zawzięcie bronią y, to, co robią, nie?
Tak, tak.
Chłop kurwa na co dzień wskakuje do, do slime'u i, i, i robi kurwa challenge, y, jem jeden kolor jedzenia kurwa przez cały dzień. Y, A, a z drugiej strony próbuje to przedstawić, jakby ch- chłop kurwa był Vsauce'em drugim i, i dawał po prostu dzieciakom jakiś knowledge.
No i właśnie to jest problem z tymi design- designerami, gdyby oni po prostu robili to, to swoje gówno, co robią i nic o tym nie gadali, to było spoko. Oni stary mówią, że wiesz, coś tam for the youth, for the youth, dla młodzieży to jest, wiesz.
Właśnie gate, taki gatekeeping w ogóle.
To jest jakby mega śmieszne dla mnie w ogóle.
Taki dziwny gatekeeping.
Kurwa.